Centrum Biurowe Herbewo oferuje doskonale zlokalizowane powierzchnie biurowe i handlowo-usługowe do wynajęcia w centrum Krakowa przy Nowym Kleparzu. Jesteśmy prekursorem zielonych ogrodów na dachach biurowców w Krakowie, które są naszą wizytówką. Restauracja Zielone Tarasy serwuje pyszne, zdrowe i urozmaicone dania. Komunikacja miejska i ścieżki rowerowe pozwalają na łatwy dojazd do biura. Świecki witraż, wyłaniający się horyzont, podkreśla oryginalną bryłę budynku przy Lubelskiej dwadzieścia dziewięć. Z tarasów rozciąga się niesamowity widok na Stare Miasto i krakowską dzielnicę Krowodrza, a także na Beskidy i Tatry. Regent Office przy ulicy Prądnickiej dwadzieścia A to butikowy biurowiec klasy premium o unikatowej architekturze. Zielony dach budynku z pierwszą winnicą na biurowcu w Krakowie stanowi ulubioną strefę relaksu naszych najemców. Kamienica przy ulicy Basztowej, Pałac Popielów, po kapitalnym remoncie oferuje powierzchnie biurowe oraz apartamenty na wynajem. Z okien rozpościera się widok na planty, dachy pobliskich kamienic i kościoły Starego Miasta. Kamienica pod Irysami przy Karmelickiej dwadzieścia siedem oferuje biura w prestiżowej lokalizacji. Dziedziniec skrywa zaczarowany ogród. To inspirujące miejsce, w którym usłyszymy śpiew ptaków, poczujemy woń kwiatów i nabierzemy energii do kreatywnej pracy. Budynek zdobi historyczny witraż krakowskiej pracowni witraży S G Żeleński.